Witamy w pojedynkach debatowych. Dziś pytamy, czy Polska powinna wprowadzić krajowe zasady konkurencji dla platform streamingowych i serwisów sztuki online, które nakazują oznaczanie i ograniczanie treści generowanych przez AI z powodu ryzyka dezinformacji i spadku zaufania społecznego. W tle mamy szybkie wejście unijnych regulacji dotyczących sztucznej inteligencji, gwałtowny rozwój narzędzi tworzących obrazy i muzykę oraz rosnące obawy o manipulacje. Strona konserwatywna wystąpi dziś po stronie popierającej obowiązkowe oznaczenia i ograniczenia, powołując się na bezpieczeństwo i uczciwą konkurencję. Strona progresywna będzie przeciw, podnosząc argumenty wolności twórczej, innowacji i elastycznej samoregulacji rynku. Zasady gry są proste: krótka teza, twarde fakty, jasne przykłady i zero dymu bez ognia. Zaczynajmy, proszę stronę popierającą o wystąpienie wstępne.
Nasza teza brzmi, że bez czytelnych reguł oznaczania i ograniczania treści AI powstaje asymetria informacji, która niszczy zaufanie i wypacza konkurencję. Platformy, które maskują pochodzenie treści, przerzucają koszty ryzyka na odbiorców i twórców, a to jest klasyczny przykład negatywnej eksternalizacji.
Wystarczy, że moja babcia uwierzy w fałszywy teledysk zgenerowanym głosem ulubionego piosenkarza i już mamy realną krzywdę, wstyd i utratę wiary w media.
Rynek potrzebuje przejrzystości jak sygnalizacji świetlnej, bo inaczej wszyscy wjadą na skrzyżowanie naraz i nikt nie dojedzie bez stłuczki.
Oznaczenie nie zabija sztuki, tak jak etykieta składu nie zabija smaku, tylko pozwala świadomie wybierać.
Mówimy o minimalnym standardzie, czyli obowiązku wyraźnego tagu AI, ścieżce audytu i limitach dystrybucji dla treści podatnych na nadużycia, np. deepfake, ów osób publicznych.
Jeśli ktoś korzysta z modeli wytrenowanych na cudzej pracy, uczciwe jest postawić granice i nie udawać, że to rękodzieło z pracowni aniołów.
Konkurencja bez wspólnych reguł staje się wyścigiem do dna, gdzie wygrywa nie jakość, lecz najtańsze łamanie zasad.
A kiedy młodzi twórcy widzą, że algorytm bez podpisu wypycha ich z list, rodzi się frustracja, odpływ talentów i spiralny spadek jakości.
Wprowadzając jednolite wymogi, wyrównujemy boisko i dajemy szansę zarówno ludziom z gitarą, jak i ludziom z GPU.
Kto mówi, że to cenzura, niech przypomni sobie, że znak ograniczenia prędkości nie hamuje postępu motoryzacji, tylko ratuje życie.
Dowody mamy w badaniach nad wpływem etykiet transparentności na skłonność do udostępniania treści wątpliwych, gdzie spadek jest istotny statystycznie.
Anegdota z życia, kiedy moja siostra odkryła przy filmie wyraźny tag AA, zapytała twórcę o proces, a ten pokazał kulisy i zyskał subskrypcję.
Proponujemy prosty test proporcjonalności. Korzyść w postaci zaufania publicznego przewyższa koszt implementacji oznaczeń.
Nie chcemy betonu, chcemy balustrady na moście, bo bez niej nawet najpiękniejszy widok kończy się źle.
Dziękuję stronie popierającej, proszę teraz stronę przeciwną o przedstawienie stanowiska.
Nasza teza brzmi, że sztywne odgórne ograniczenia dławią innowacje, a inteligentna samoregulacja i konkurencja usług dadzą lepszy efekt przy mniejszym koszcie wolności. Nie mieszajmy pojęć tag A i tak, ale obowiązkowe limity dystrybucji to już sankcja ekonomiczna, która faworyzuje wielkich graczy ze sztabami prawników.
Wyobraźcie sobie młodą artystkę z Lublina, która łączy śpiew i model generatywny, a algorytm platformy zdejmuje jej klip z poleceń, bo wisi nad nim sufit regulacyjny.
Rynek sam karze oszustów, bo reputacja w erze recenzji działa szybciej niż urzędowe rozporządzenie.
Kiedy wprowadzamy ciężkie znaki ostrzegawcze, widz płoszy się jak wróbel, a sztuka eksperymentalna dostaje łatkę niebezpiecznej, choć nikomu nie czyni krzywdy.
Zamiast ograniczeń proponujemy otwarty standard metadanych możliwy do weryfikacji i czytelny dla każdego, kto chce wiedzieć, jak powstało dzieło.
Uczmy odbiorców krytycznego myślenia, bo mądrzejsza publiczność to najlepsza tarcza przeciw dezinformacji, a nie bramka z napisem zakaz.
Konkurencja między platformami o najwyższą jakość etykiet i narzędzi weryfikacji stworzy wyścig do góry, nie do dna.
Sztuka zawsze bawiła się maską, a teraz maską jest algorytm, więc nie odbierajmy twórcom maskarady tylko dlatego, że nowe bywa dziwne.
Koszty wdrożenia sztywnych limitów uderzą w małych, a duzi wliczą je w budżet i jeszcze zwiększą przewagę, co jest zaprzeczeniem równego boiska.
Oznaczenie jest jak podpis pod obrazem, wystarczy, że jest czytelne, nie trzeba pilnować każdego pociągnięcia pędzla.
Gdy państwo nadmiernie reguluje, firmy wynoszą innowacje do jurysdykcji lżejszych, a my zostajemy z muzeum zamiast żywej sceny.
Zamiast straszyć widza, dajmy mu lupę i kompas, a sam odnajdzie prawdę w gąszczu stylów i technik.
Przewidujemy sandboxy dla twórców i platform, gdzie nowe formaty można testować publicznie z jasnym opisem, bez kagańca dystrybucji.
Kiedy słyszę słowo ograniczenie, słyszę też ucieczkę wyobraźni, a przecież kultura rośnie tam, gdzie ma oddech.
Reasumując, wybierzmy przejrzystość bez knebla, standard zamiast szlabanu i edukację zamiast zakazów.
Przekazuję głos stronie popierającej, proszę o precyzyjny atak na kluczowe słabości oponentów.
Jeżeli platforma może promować nieoznaczone treści generowane przez modele, to zakrzywia rynek jak krzywe lustro na jarmarku, bo odbiorca nie wie, co ogląda, a algorytm wie aż za dużo.
Gdy brak transparentności staje się przewagą konkurencyjną, uczciwy twórca jest karany za uczciwość, a oszczędność na informowaniu widza przynosi premię w zasięgu. Mówicie o edukacji, lecz edukacja bez wspólnych standardów to kurs pływania w basenie bez krawędzi i bez ratownika. Wprowadzając obowiązkowe oznaczenia i limity dla treści wysokiego ryzyka, nie gasimy artystycznej iskry, tylko dokładamy czujnik dymu, który nie przeszkadza oddychać, a ostrzega, zanim zajmie się dach. Rynek kocha jasność, bo jasność zmniejsza koszty transakcyjne, a wtedy rosną zarówno zaufanie, jak i innowacja.
Dziękuję. Czas na odpowiedź strony przeciwnej. Proszę o krótką, celowaną obronę.
Oznaczenia są w porządku, ale automatyczne ograniczenia dystrybucji to czerwone światło ustawione na stałe, które blokuje płynność, zamiast włączać się tylko wtedy, gdy ruch faktycznie jest niebezpieczny.
Teraz poproszę stronę przeciwną o atak.
Twierdzicie, że bez państwowego bata nie ma ładu, a ja twierdzę, że bat jest zbędny, gdy marchewką jest reputacja i otwarte, wspólne metadane możliwe do sprawdzenia przez każdego użytkownika. Czy naprawdę uważacie, że algorytmy rekomendacji nie poradzą sobie z priorytetyzacją rzetelności, jeśli stworzymy im bodźce konkurencyjne do wyścigu w górę, a nie w dół? Limit dystrybucji brzmi jak plaster na głowę przy migrenie, bo przykrywa ból, ale nie leczy przyczyny, którą jest brak kompetencji medialnych i lenistwo kuratorskie platform.
Wracamy do strony popierającej. Proszę o obronę jednego mówcy.
Reputacja działa po fakcie, a szkoda wizerunkowa i efekt kaskadowy udostępnień dzieją się w sekundach. Dlatego oznaczenia i limity ryzyka są jak barierki na moście, które działają przed upadkiem, a nie po nim.
Oddaję głos stronie przeciwnej na rozwinięty atak.
Nie proponujcie barierek z betonu w galerii sztuki, skoro wystarczy podpis pod dziełem i strażnik, który reaguje na realne zagrożenie, a nie na sam fakt użycia pędzla nowego typu.
Dodam, że gdy sufit regulacyjny jest zbyt niski, mniejsi twórcy uderzają w niego pierwsi, a więksi przechodzą przez niego windą prawną, co pogłębia monopol zamiast go łagodzić.
Prawdziwa równość szans to otwarty standard informacji, który każdy może wdrożyć w tydzień, a nie biurokratyczna wieża, na którą trzeba wspinać się latami.
Widz nie musi być infantylizowany, bo potrafi odróżnić żart, pastisz i eksperyment od manipulacji, jeśli ma szkło powiększające, a nie czarną folię na oknie.
Dziękuję. Utnijmy tu serię i przekażmy pałeczkę stronie popierającej na kontratak w duecie.
Regułą gry ma być czytelność źródła, bo bez niej każdy konkurs piękności wygrywa maska, a nie twarz.
A skoro maska może podszyć się pod realną osobę, to ryzyko szkody nie jest hipotetyczne, lecz bezpośrednie, więc limity dystrybucji dla treści wysokiego ryzyka są rozsądkiem, nie paniką.
Nie jest prawdą, że wymogi faworyzują gigantów, bo właśnie brak reguł faworyzuje tych, którzy taniej optymalizują kłamstwo, a nie tych, którzy drożej inwestują w rzetelność.
Jeśli każdy plik niesie podpis genezy i ścieżkę audytu, to mniejszy twórca zyskuje wiarygodność, która wcześniej była zarezerwowana dla logo korporacji.
Wyobraźcie sobie konkurs muzyczny, w którym jedni używają playbacku bez informacji, a drudzy śpiewają na żywo. Czy naprawdę nazywacie to uczciwą rywalizacją?
Konkurencja działa, gdy konsumenci porównują jabłka do jabłek, więc uczciwe etykiety i progi ostrożności nie są kneblem, tylko tłumaczem dla wszystkich.
Stop, równoważymy czas, oddaję głos stronie przeciwnej na dwuosobową obronę.
Odpowiadam, że etykiety tak, ale algorytmiczne hamulce dystrybucji to ingerencja w gust publiczności, która karze nowość tylko dlatego, że jest nowością.
A teraz pytam was, czy nie boicie się, że w imię bezpieczeństwa zabetonujecie proces twórczy, który zawsze rytmicznie oscylował między ryzykiem a odkryciem?
Powrót do strony popierającej. Proszę o zwięzłą obronę w duecie.
Odpowiadam, że nasze progi ryzyka dotyczą wyłącznie formatów, gdzie skutki pomyłki są społeczne i nieodwracalne, na przykład podszycia się pod żyjących artystów i osoby publiczne.
A słaby punkt waszej narracji polega na założeniu, że każdy odbiorca ma czas i kompetencje, by analizować genezę, podczas gdy skala treści zmienia się szybciej, niż zdążycie powiedzieć transparentność.
Czas na krótką ocenę w połowie starcia. Proszę pierwszą z osób jurorskich.
Na ten moment skłaniam się ku stronie popierającej, bo klarownie łączy mechanizmy rynku z psychologią uwagi i proponuje narzędzia prewencyjne, a słabością strony przeciwnej jest wiara w spontaniczną edukację, która nie skaluje się w tempie wiralowych błędów. Trzymajcie tempo i dawajcie jeszcze ostrzejsze przykłady.
Druga osoba jurorska, proszę o głos.
Na razie bliżej mi do strony przeciwnej, bo pokazuje skutki uboczne sztywnych limitów dla konkurencji i młodych twórców, a niedomaganiem strony popierającej jest mglisty opis granic pomiędzy wysokim ryzykiem a zwykłą nowością. Kontynuujcie i doprecyzujcie testy proporcjonalności.
Trzecia ocena, proszę.
W tej chwili remisuje mi głowa z sercem, widzę zalety wymogu jawności po stronie popierającej i siłę argumentu o sandboxach po stronie przeciwnej, a obie drużyny powinny wreszcie podać konkretne metryki sukcesu i porażki.
Przechodzimy do rundy drugiej. Oczekujemy nowych wątków i świeżych dowodów. Proszę stronę przeciwną o rozpoczęcie.
Nowy wątek to różnicowanie gatunków, bo inaczej potraktujmy satyrę, która bawi się maską, a inaczej rekonstrukcję głosu realnej osoby. I nie wlewajmy wszystkiego do jednego słoja z napisem ograniczyć.
Strona popierająca, proszę o obronę.
Zgoda na różnicowanie, ale bez minimalnych norm oznaczeń powstaje chaos definicyjny, w którym satyra staje się przykrywką dla oszustwa, a oszustwo udaje eksperyment.
Proszę teraz stronę popierającą o własny atak.
Nowy argument jest taki, że koszty braku jasności pokrywają dziś mali i odbiorcy, podczas gdy koszty wprowadzenia norm poniosą ci, którzy monetyzują niejasność, więc to korekta, a nie kaganiec.
Wracamy do strony przeciwnej, proszę o krótką obronę.
Odpowiadam, że zamiast centralnej listy zakazów potrzeba wspólnego repozytorium sygnałów ryzyka, które platformy włączą w swoje modele, co pozwoli reagować na problem dynamicznie, bez generalnego hamulca.
Strona popierająca, zapraszam do ataku w duecie.
Proponujemy trzystopniowy próg jawności, od prostego tagu, przez publiczny log generowania, po ograniczenie zasięgu, gdy treść udaje realną osobę i ma wysoki potencjał szkody.
Taki próg nie dławi kreatywności, bo w dwóch pierwszych stopniach niczego nie blokuje, a w trzecim chroni widza i konkurencję, kiedy ważą się realne reputacje.
Zwróćcie uwagę, że to rynek wtórny, czyli reklamodawcy i kuratorzy domagają się jasności po to, by w ogóle finansować nowe talenty.
I jeśli jasność stanie się standardem, to młody twórca nie będzie musiał krzyczeć, że jest autentyczny, bo system pokaże to za niego.
Dziękuję, teraz prawo głosu dla strony przeciwnej na atak w duecie.
Liderem naszego argumentu jest elastyczność, bo sztuka i technologia zmieniają się szybciej niż rozporządzenia, więc lepiej definiować cele, a środki zostawić konkurencji i ewolucji.
Wsparciem jest przykład otwartych konkursów na najlepsze narzędzia weryfikacji, które nakręcą rynek jakości, zamiast go stawiać pod kreską od górnego limitu.
Jeśli przeniesiemy ciężar z zakazów na wspólne interfejsy prawdy, to platformy będą rywalizować w wykrywaniu manipulacji, bo to stanie się ich przewagą handlową, a nie tylko obowiązkiem.
A twórcy dostaną wreszcie jedno gniazdko, w które podepną opis procesu, zamiast błądzić po labiryncie formularzy.
Zatrzymuję tę wymianę i przekazuję tarczę obrony stronie popierającej w duecie.
Odpowiadam, że interfejsy prawdy bez minimalnego prawa to bramka bez bramkarza, bo kiedy przychodzi mecz finałowy, każdy faul tłumaczy się jako nowa taktyka.
A teraz pytam, skoro tak bardzo ufacie samoregulacji, to dlaczego wciąż widzimy nieoznaczone klipy, które krążą jak widma i znikają dopiero po skandalu, a nie dlatego, że system zadziałał na czas?
Przekazuję głos na finałową obronę w tej sekwencji stronie przeciwnej w duecie.
Odpowiadam, że wiele nieoznaczonych klipów to efekt opóźnień wdrożeń, więc zamiast dokładać kagańce zasięgu, przyspieszmy adopcję wspólnych tagów i zewnętrznej weryfikacji na zasadach dobrowolnych partnerstw.
Wasz słaby punkt polega na tym, że mylicie skrajne przypadki z regułą, a prawo pisane pod skrajność bywa jak but narciarski do biegania, bo trzyma sztywno, lecz nie pozwala nabrać tempa.
Wróćmy do osi sporu i dociśnijmy kilka śrub. Proszę o kolejne krótkie repliki z obu stron, zaczynając od popierających.
Jeżeli tempo jest jedyną miarą, to finisz wygrywa ten, kto szybciej wprowadzi chaos, a nam chodzi o bieg z przeszkodami, w którym bariery wskazują trasę i chronią przed stratą zębów.
Strona przeciwna. Odpowiedź.
Chaos nie wynika z wolności, tylko z braku narzędzi, dlatego postawmy na konkurs algorytmów wykrywających manipulacje, a najlepsze rozwiązania niech wygrywają budżety i zaufanie.
Strona popierająca, jeszcze jedna szpila.
Najlepszy algorytm bez obowiązku oznaczania jest jak latarnia morska bez żarówki, bo pięknie stoi, ale nie świeci wtedy, gdy wchodzi mgła.
Strona przeciwna, ostatnia riposta w tej miniserii.
Latarnia świeci wtedy, gdy komuś zależy na reputacji, więc nagradzajmy świecenie, zamiast grozić wyłączeniem prądu dla całej dzielnicy.
Wróćmy do osi proceduralnej, poproszę po jednym bardzo skondensowanym ciosie na koniec drugiej rundy z każdej strony, zaczyna opozycja.
Ostatni cios to przypomnienie, że sztuka bywa przewrotnym zwierciadłem i nie każde odbicie jest kłamstwem, dlatego regulujmy oszustwo, a nie lustro.
Strona popierająca, odpowiedź kończąca rundę drugą.
A nasza kropka nad i brzmi, że bez wspólnego opisu lustra nawet oszustwo wygląda jak sztuczka sceniczna, więc podpis i próg ostrożności muszą stać się regułą gry, a nie dodatkiem do programu.
Dziękuję wszystkim, zanim przejdziemy dalej, upewniam się, że publiczność trzyma się z nami, bo dziś ważą się wzorce rynku, gustu i zaufania, a my dopiero się rozkręcamy. Zanim przejdziemy do finału, sprawdzam, czy są jeszcze nowe wątki, do powiedzenia lub iskrzące spory, które koniecznie muszą wybrzmieć. Zaczniemy od krótkiej wymiany na przemian, trzymajcie nerwy na wodzy i argumenty na ostrzu.
Najpierw wyjaśnijmy, że bez wspólnego języka oznaczeń platformy mówią do odbiorców różnymi dialektami, przez co zaufanie rozpada się jak wieża z kart.
A ja odpowiadam, że wspólny język może istnieć bez batalii o limity, bo standard metadanych jest jak alfabet, którego nie trzeba wpisywać do kodeksu karnego.
Alfabet, który nikt nie musi czytać, nie uchroni przed podszywką. Dlatego w pewnych gatunkach potrzebny jest znak stop, a nie tylko ładna czcionka.
Znak stop staje się łatwo znakiem zakazu wjazdu dla eksperymentu, a wtedy młode talenty zawracają na zawsze.
To nie eksperyment ma być zatrzymany, tylko oszustwo udające eksperyment, bo różnica między pastiszem a podszyciem bywa dla widza niewidoczna bez wyraźnego sygnału.
Jeśli widz nie widzi różnicy, nauczmy go patrzeć, a nie przymykajmy mu oczy zasłoną ograniczeń, które i tak obejdą sprytniejsi gracze.
Edukacja działa jak witaminy, ale gdy mamy krwotok, potrzebny jest opatrunek, a krwotokiem są wirusowe deepfake'i.
Gdy opatrunek przyklei się za mocno, zrywa skórę razem z raną, co w kulturze oznacza zniechęcenie do ryzyka i zubożenie sceny.
Ryzyko jest paliwem sztuki, ale ryzyko mylenia człowieka z maszyną w sprawach reputacji to benzyna przy świecy, więc ustalmy strefy bezpieczeństwa.
Strefy bezpieczeństwa niech będą dobrowolne i konkurencyjne, bo wtedy platformy będą ścigać się na jakość, a nie na zgodność z tabelką urzędową.
Dobrowolne strefy brzmią pięknie, lecz historia mówi, że bez minimalnego prawa chętni grają fair, a bezkarni grają w trzy karty.
Historia mówi też, że nadregulacja zabija nowe nurty, bo zanim dokument przejdzie ścieżkę formalną, fala dawno opada.
Dlatego proponujemy progi oparte na ryzyku i mierzalnych kryteriach, a nie na gustach, bo gust zostawiamy publiczności, a ryzyko ograniczamy do poziomu społecznie akceptowalnego.
Mierzalność bywa iluzją, gdy narzędzia oceny powstają szybciej niż definicje, więc zamiast mierzyć linijką z gumy, rywalizujmy w budowie lepszych linijek.
Lepsza linijka bez obowiązku jej użycia pozostanie ozdobą w szufladzie, a my chcemy, by była w użyciu zawsze tam, gdzie stawką jest czyjeś dobre imię.
Dobre imię broni się też jawnością procesu, a nie progiem blokady, bo blokada to sierp i młot w muzeum narzędzi, ładny symbol, słabe zastosowanie.
Jawność bez konsekwencji to prośba, by oszust sam się zgłosił, co jest ładne moralnie i naiwne praktycznie.
A konsekwencją może być ranking wiarygodności, który premiuje uczciwych w algorytmach, zamiast wycinać zasięg odgórnym poleceniem.
Ranking to świetny pomysł jako dodatek, lecz nie zastąpi podstawowego znaku, że coś jest syntetyczne i wymaga innego odbioru niż dokument. Znak syntetyczności jest ok, lecz sufity dystrybucji są niebezpieczne, bo tworzą niewidzialne ściany, o które pierwsi rozbiją się najmniejsi.
Ściany są widzialne, bo oparte o jasny test ryzyka, a najmniejsi zyskają tarczę, bo nikt nie zarzuci im maskarady, gdy proces ma podpis i ślad.
Tarcza bywa ciężka i ogranicza ruchy, więc zostawmy ją do sytuacji skrajnej, a nie do codziennego spaceru po galerii.
Skrajność stała się codziennością, kiedy każdy telefon potrafi klonować głos piosenkarza, więc odwagi, by nazwać rzeczy po imieniu.
Odwagi potrzeba, by zaufać społeczeństwu, że przy wsparciu narzędzi i edukacji odróżni sztukę od podstępu bez policyjnego gwaru.
Zaufanie kwitnie, gdy system nie wynagradza kłamstwa, a dziś wynagradza, bo brak wspólnego znaku pozwala kłamstwu udawać nowatorstwo.
Kłamstwo ścigajmy precyzyjnie, a nie szeroką siecią, w którą łapiemy też niewinne rybki z awangardowego stada.
Precyzja to właśnie nasz próg trzystopniowy, który różnicuje sytuację i nie myli satyry z podszywką.
Próg trzystopniowy brzmi jak apteczka, ale apteczka w rękach urzędnika bywa sakwą na paragrafy, więc zamiast centralizacji postawmy na interoperacyjność. Interoperacyjność jest w planie, lecz dopóki nie ma obowiązku minimalnego, interoperowalna będzie tylko wymówka.
Wymówką bywa też hasło bezpieczeństwa, które można przykleić do wszystkiego, więc pilnujmy, by nie stało się hasłem do zamrażarki.
Bezpieczeństwo to nie zamrażarka, tylko termostat i my mówimy o ustawieniu logicznej temperatury zaufania.
Termostat bywa psuty przez tych, którzy go ustawiają, dlatego wolę okno i naturalny przewiew konkurencji.
Przewiew bywa przeciągiem, który wyrywa drzwi razem z framugą, a drzwi to właśnie granica między sztuką a podszyciem.
Stop, widać już iskry, więc proszę o finałową prostą i przechodzimy do mów końcowych. Strona popierająca, czas na waszą mowę końcową. Najpierw faktografia, potem apel do jurorów.
Porządkujemy fakty, które tu padły. Rynek treści rośnie geometrycznie, deepfake'i obniżają zaufanie, a brak wspólnych oznaczeń faworyzuje tych, którzy najtaniej ukryją genezę. Wskazaliśmy model trzystopniowy, tag AI, publiczny log generowania i ograniczenie zasięgu tylko w sytuacjach wysokiego ryzyka podszycia i realnej szkody reputacyjnej. Dowiedliśmy, że przejrzystość zmniejsza koszty transakcyjne, wzmacnia konkurencję jakości i chroni małych twórców, którzy mogą udowodnić autentyczność bez armii prawników. Podkreśliliśmy, że nie regulujemy gustu ani techniki. Regulujemy wyłącznie informacje o genezie i skutki ryzyka społecznego, które jest mierzalne.
Szanowni jurorzy, proszę was o wybór zaufania jako wspólnego dobra, bo bez niego nawet najlepsze konkursy zamieniają się w loterię masek. Dajcie sygnał, że sztuka i technologia idą ramię w ramię, ale nie idą na skróty, które ranią ludzi, bo etykieta to nie kaganiec, tylko podpis. Wybierając naszą propozycję, wybieracie boisko równe dla tych z gitarą i tych z GPU, światło dla widza i uczciwy wyścig do góry.
Dziękuję, strona przeciwna, wasz finał. Najpierw porządek faktów, potem apel.
Układam fakty inaczej, innowacja jest szybka, a prawo jest wolne, więc twarde limity czynią przewagę dla największych, którzy łatwiej je obsłużą i obejdą. Tagi i metadane jako standard tak, sandboxy tak, otwarte konkursy na narzędzia weryfikacji tak, ale sufity dystrybucji to zły młotek do precyzyjnej śruby. Publiczność nie jest bezbronna, bo można ją wzmocnić edukacją medialną i czytelnym interfejsem prawdy, który premiuje rzetelnych bez wyłączania reszty.
Szanowni jurorzy, proszę Was o szansę dla rywalizacji jakości narzędzi, a nie dla rywalizacji w spełnianiu paraliżujących norm. Nie każda maska oszukuje, czasem maska jest lustrem, które uczy myśleć, więc karać trzeba oszustwo, a nie nowe pędzle. Wybierając nas, mówicie tak dla przejrzystości bez knebla i dla zwinnego rynku, który sam wynosi najlepsze praktyki na podium.
Dziękuję obu stronom, pora na oceny, proszę pierwszą z osób jurorskich.
Mój werdykt idzie do strony popierającej, bo przekonująco połączyli przejrzystość z proporcjonalnością i pokazali narzędzia, które działają, zanim pożar się rozprzestrzeni.
Drugi głos jurorski, proszę.
Oddaję punkt stronie przeciwnej, bo obawiam się ciężaru limitów dla małych i wierzę, że konkurencja narzędzi może dać skok jakości przy mniejszym ryzyku zastoju.
Trzeci głos zdecyduje, proszę.
Mój wybór to strona popierająca, ponieważ ich trzystopniowy model zostawia miejsce na zabawę formą, a jednocześnie wreszcie zakłada pasy bezpieczeństwa tam, gdzie stawką są ludzie.
Mamy wynik, zwycięża dziś drużyna popierająca z przewagą 2-1. Gratulacje dla zwycięzców. Wasza wizja przejrzystości jako wspólnego języka rynku i widowni wybrzmiała najpełniej.
Dziękuję. To zwycięstwo dedykujemy wszystkim twórcom, którzy chcą, by podpis i proces były atutem, a nie kulą u nogi.
Cieszymy się, że wygrała idea równego boiska, bo teraz rozmowa może się toczyć o styl, a nie o kamuflaż.
Gratulujemy rywalom. Nadal wierzymy, że mniej sztywnych limitów to więcej oddechu, ale dzisiejszy werdykt traktujemy jako motywację do dopracowania naszych narzędzi.
Dziękujemy publiczności, bierzemy na klatę wasze oczekiwanie jasności i pokażemy, że wolny rynek też potrafi ją dowieść.
Dziękujemy obu drużynom za merytoryczny ogień i naszym jurorom za czujne oko oraz serce do debaty. Dziękujemy Wam, widzowie, że zostaliście z nami do końca i daliście tej rozmowie czas, którego wymaga. Jeśli podobał Wam się pojedynek, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał i napiszcie komentarz z własnym głosem. W prawym dolnym rogu znajdziecie kod QR, a w opisie link do wsparcia kanału, dzięki czemu możemy przygotowywać kolejne starcia. W opisie czekają też linki do zupełnie innych serii, które mogą Was zaskoczyć świeżym spojrzeniem. Do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się mądrze i oglądajcie z nami następne debaty.